Cześć, witam wszystkich w nowym, następnym odcinku z serii Od Zera do Farmera. <clears throat> A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kultywatorem pole numer dwadzieścia pod zasianie pszenicy.
I'm a scat man.
Dobrze. Całość będziemy robić to naszym zetorkiem. Wsiadamy i odpalamy go. Dobrze. Myślę, że nie będziemy jechać z nim y, turem, więc tura sobie odczepimy tutaj pod tym garażem. Dobrze. Możemy sobie śmiało tutaj odjechać pod ten garaż i zaczepić naszą, nasz agregat. Dobra. A więc dobrze. <clears throat> Wjeżdżamy sobie na pole i będziemy robić agregatem marki, agregat marki Agrofactory bez modyfikacji. A więc dobra. Oj, trochę nie wyszło. No i dobra. Jedziemy sobie naszym agregatem. I jeszcze zanim to jeszcze musimy zmienić na chwilę ustawienia. To musimy to, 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 tutaj tak i jeszcze, żeby nam się nie wgniotło <clears throat> paliwo. Dobra. No i jedziemy naszym agregacikiem. Tutaj chyba zobaczycie timelapse, bo nudne byłoby to, jakbyście cały czas widzieli, jak ja robię tym traktorem jedno całe pole.
Znaczy też miałem tutaj te buraki jakby <clears throat> zebrać, ale błąd jest w tym, że jakby traktor nie ma mocy i no, czy ma moc wystarczającą. Tylko no trzeba byłoby zakupić y, trochę większy traktor. Tak mi się chociaż wydaje. No więc no dobra. Tu zobaczycie timelapse, jak ja to wszystko robię.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my
A więc dobrze, w tym filmie byłoby to na tyle, dzięki. Ale jeszcze zapomniałem zakupić jednej rzeczy, jak już budowaliśmy tą farmę. Jest to no, karcher, aby no, umyć te maszyny. Postawimy go sobie, myślę, że w tym miejscu. No dobra. O ile się go tu da? Da się, tylko tak będzie tutaj trochę wystawał. Ale to nic. <clears throat> No dobrze, a więc w tym filmie byłoby to na tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału i zapraszam Was do kolejnych filmów z serii Od Zera do Farmera. Ja się żegnam. Cześć!